Wyobraź sobie, że poświęciłeś swoje życie na badanie wszechświata i nagle spotykasz przybysza, który kwestionuje wszystkie podstawowe prawa, których nauczyłeś się na uniwersytecie. Wyobraź sobie, że szczegółowo obserwujesz jego trajektorię, emisję, zachowanie, a nic z tego, co dostrzegasz, nie pasuje do równań, które wielokrotnie analizowałeś. Jako naukowiec doświadczyłem tego uczucia zaledwie kilka razy, ale każde z tych doświadczeń pozostawiło we mnie niezatarty ślad. Pierwszy raz miał miejsce kilka lat temu, wraz z pojawieniem się Oumuamua, wydłużonego obiektu, który przemknął szybko, nie pozostawiając jasnych odpowiedzi. Drugi przypadek dotyczył międzygwiezdnej komety Borysow, która wydawała się zwykłą kometą, ale zawierała związki chemiczne, jakich wcześniej nie widziano. Trzeci, najnowszy, rozgrywa się teraz z obiektem, który wielu zna pod nazwą trzy I Atlas. Ta kometa, jeśli można ją tak nazwać, zgromadziła tyle anomalii, że niektóre sensacyjne nagłówki twierdzą, iż złamała prawa fizyki. Choć to twierdzenie może wydawać się przesadzone, wystarczy przegląd faktów, by zrozumieć, dlaczego społeczność naukowa jest wstrząśnięta. W tej opowieści chcę podzielić się z Państwem szczegółowo, co się wydarzyło, co nas zaskoczyło i czego się uczymy. Zrobię to w pierwszej osobie, tak jak to przeżyłem, abyście również Państwo poczuli mieszankę zdumienia, niepewności i ekscytacji, jaką wywołuje ten międzygwiezdny gość. Wszystko zaczęło się pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tego dnia system ostrzegania przed asteroidami Atlas, zestaw teleskopów finansowanych przez Narodową Administrację Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej do monitorowania nieba i wykrywania potencjalnie niebezpiecznych obiektów, zarejestrował poruszający się punkt świetlny. Na pierwszy rzut oka wydawał się jednym z wielu małych ciał, które przemierzają głębię Układu Słonecznego. Jednak wkrótce odkryto, że jego orbita nie odpowiada orbitom zwykłych asteroid ani komet. Obliczenia orbitalne wykazały, że porusza się po trajektorii hiperbolicznej, co oznaczało, że nie będzie orbitował wokół Słońca, lecz przejdzie przez nasz system tylko raz, zanim opuści go na zawsze. Innymi słowy, był to obiekt międzygwiezdny, trzeci zarejestrowany po Oumuamua w dwa tysiące siedemnastym roku i Borisowie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jego oficjalna nazwa brzmiała trzy I Atlas, gdzie I oznacza kolejność odkrytych obiektów międzygwiezdnych. W przeciwieństwie do swoich poprzedników, trzy I Atlas dał nam czas. Oumuamua został wykryty, gdy już się oddalał. Borysow pojawił się, zbliżając się do Słońca, ale z mniejszym marginesem na obserwację.
Trzy i Atlas natomiast został zidentyfikowany na kilka miesięcy przed swoim peryhelium, czyli momentem największego zbliżenia do Słońca. Umożliwiło to przygotowanie teleskopów naziemnych i kosmicznych, koordynację obserwacji oraz przewidywanie możliwych niespodzianek. Od początku ustalono, że jego prędkość jest niezwykła, ponad sto trzydzieści tysięcy kilometrów na godzinę, co czyniło go najszybszym obiektem zaobserwowanym w sąsiedztwie Słońca. Oszacowano również, że jego rozmiar wynosi kilka kilometrów, prawdopodobnie od trzech do pięciu. Pierwsze pomiary jego jasności i koloru opisywały go jako słabą kometę o niebieskawych odcieniach, bez niczego szczególnie niezwykłego. Pierwsza wskazówka, że mamy do czynienia z czymś wyjątkowym, pojawiła się podczas analizy jego trajektorii. Trzy i Atlas nie wchodził do systemu pod dowolnym kątem. Czynił to niemal dokładnie w płaszczyźnie ekliptyki, pasie, w którym orbitują wszystkie planety. Większość międzygwiezdnych gości przybywa pod nachylonymi kątami, przecinając płaszczyznę orbitalną jak pociski. Ten natomiast podążał tą samą trasą co Ziemia, Mars i Wenus. Ponadto jego trajektoria miała go zaprowadzić stosunkowo blisko tych planet, a później zbliżyć się do Jowisza. Było to statystycznie mało prawdopodobne zbieg okoliczności. Niektórzy koledzy obliczyli, że prawdopodobieństwo, iż przypadkowa kometa międzygwiezdna zrówna się z płaszczyzną ekliptyki, wynosi jeden do tysiąca. Jeśli dodać kolejne zbliżenia do Wenus, Marsa i Jowisza, prawdopodobieństwo stawało się znikome. Co ciekawe, kierunek jego pochodzenia na niebie znajdował się bardzo blisko punktu, z którego pochodził słynny sygnał Wow, impuls radiowy wykryty w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, który nigdy nie został wyjaśniony. Ta zbieżność wywołała spekulacje wszelkiego rodzaju. Wkrótce odkryliśmy kolejną osobliwość – obecność przeciwogona lub odwróconego ogona. W przypadku zwykłych komet ogon powstaje, ponieważ wiatr słoneczny odpycha pył i gaz wyrzucane przez jądro w kierunku przeciwnym do Słońca. Jednak na pierwszych zdjęciach trzy i Atlas, wykonanych przez teleskop Hubble'a i teleskop Gemini w Chile, zaobserwowano strumień gazu, który zdawał się kierować w stronę Słońca. Niektórzy sugerowali, że może to być złudzenie optyczne. Wcześniej wyrzucone cząstki pyłu przecinały naszą płaszczyznę widzenia, dając wrażenie, że ogon wskazuje na Słońce. Jednak widma ujawniły strumień dwutlenku węgla i tlenku węgla, emanujący bezpośrednio z oświetlonej półkuli. Ten przeciwogoń zaskoczył wielu. Komety Układu Słonecznego, gdy mają strumienie, zwykle znajdują się one w strefie nocnej, a nie dziennej. Ta anomalia, druga na liście, dołączyła do zbieżności orbitalnej i kierunku przybycia bliskiego sygnału Wow.
Podczas badania strumienia pomiary masy trzy i Atlas zaczęły dostarczać niezwykłych wartości. Na podstawie jego prędkości i efektu ciśnienia promieniowania wywnioskowaliśmy, że obiekt musi być miliony razy masywniejszy niż Oumuamua i tysiące razy masywniejszy niż Borysow. Niektóre szacunki wskazywały na dziesiątki tysięcy miliardów ton. Aby kometa wyrzucająca gaz nie zbaczała z kursu, jej masa musi być znaczna. Jednak zaobserwowane ilości gazu nie zgadzały się z obliczoną masą. Ta rozbieżność sugerowała, że nasz model wymaga korekt lub że mamy do czynienia z niezwykle gęstym lub dużym jądrem. W tym momencie naliczyliśmy już trzy anomalie: wyrównanie orbitalne, odwrócony strumień i ogromną masę. Czwarta anomalia ujawniła się w składzie chemicznym. Komety Układu Słonecznego składają się głównie z zamarzniętej wody, zmieszanej z dwutlenkiem węgla, tlenkiem węgla, metanem i amoniakiem. Zazwyczaj na każdą cząsteczkę dwutlenku węgla przypada od trzech do czterech cząsteczek wody. Trzy i Atlas natomiast wyrzucał ilość dwutlenku węgla niemal ośmiokrotnie większą niż wody. Wyglądało to, jakby jego jądro nie zawierało obfitości lodu wodnego. Ponadto obserwacje spektroskopowe wykryły niezwykłe związki metaliczne. Zespół analizujący światło jego komy znalazł opary niklu, a co jeszcze bardziej zaskakujące, tetrakarbonyl niklu, związek, który na Ziemi jest wytwarzany w procesach przemysłowych do rafinacji metali. Brak żelaza w równoważnych proporcjach wskazywał na niezwykłą chemię. Wielu zastanawiało się, czy ten nikiel pochodzi z powierzchni, czy z wnętrza. Ten nieoczekiwany skład stał się czwartą anomalią. Piąta anomalia ujawniła się podczas badania polaryzacji światła. Światło słoneczne odbite od obiektu może być polaryzowane dodatnio lub ujemnie, w zależności od natury cząstek na jego powierzchni. Komety Układu Słonecznego wykazują polaryzację dodatnią przy większości kątów, co oznacza, że światło oscyluje w preferowanej płaszczyźnie. Trzy i Atlas natomiast wykazywał skrajnie ujemną polaryzację. Wskazuje to, że otaczające go cząstki mają tak niezwykłą strukturę wewnętrzną lub kształt, że zmieniają orientację światła w sposób przeciwny do oczekiwanego. Ujemna polaryzacja była obserwowana w niektórych cząstkach pyłu w specyficznych środowiskach, ale nigdy na taką skalę w przypadku komety. Szósta anomalia, powiązana z piątą, dotyczyła gęstości substancji lotnych. Obecność dwutlenku węgla i cyjanku w połączeniu z brakiem wody sugerowała, że kometa powstała w ciepłym środowisku, być może w pobliżu gwiazdy, a nie w lodowatym. Siódma anomalia została wykryta za pomocą specjalistycznego instrumentu – ilości wyrzucanej wody. Astronomowie z misji Swift użyli swojego teleskopu ultrafioletowego do wykrywania rodników hydroksylowych, cząsteczek powstających, gdy promieniowanie słoneczne rozkłada wodę. Zaobserwowali, że tempo produkcji wody było wyjątkowo niskie, zaledwie około cztery procent w porównaniu z innymi związkami. Dla ciała, które przypuszczalnie powstało w zewnętrznych obszarach systemu gwiezdnego, Ten stosunek był dezorientujący. Ósma anomalia pojawiła się w październiku, gdy zespół z Laboratorium Napędu Odrzutowego Narodowej Administracji Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej wykrył, że kometa doświadcza przyspieszenia niegrawitacyjnego podczas zbliżania się do Słońca. Obliczenia, oparte na niewielkich odchyleniach jej pozycji, wskazywały, że jej prędkość zmieniała się o ponad sto kilometrów na dzień do kwadratu w kierunku radialnym i o dziesiątki kilometrów na dzień do kwadratu w kierunku poprzecznym. Tego przyspieszenia nie można było łatwo wyjaśnić strumieniami gazu, chyba że kometa traciła ogromną część swojej masy w ciągu tygodni, czego nie obserwowano bezpośrednio. Z tym nagromadzeniem anomalii wielu zaczęło mówić o komecie, która zdaje się kwestionować prawa fizyki. Niektóre media opublikowały sensacyjne nagłówki trzy i Atlas łamie prawa fizyki. Inni spekulowali, czy nie mamy do czynienia z zamaskowanym międzygwiezdnym statkiem kosmicznym. Avi Loeb, astrofizyk z Uniwersytetu Harvarda, znany z otwartości na odważne pomysły, obliczył połączone prawdopodobieństwo każdej anomalii i stwierdził, że możliwość wystąpienia ich wszystkich w naturalnej komecie jest niezwykle niska. Zaproponował rozważenie hipotezy, że trzy i Atlas może być artefaktem stworzonym przez pozaziemską inteligencję. Twierdził, że sztuczny obiekt mógłby wyjaśnić wyrównanie z ekliptyką, sekwencję zbliżeń planetarnych, odwrócony strumień, ogromną masę, bogaty w nikiel skład i ujemną polaryzację. Nie wszyscy się zgodzili. Inni naukowcy, jak Tom Statler z Narodowej Administracji Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej, przypomnieli, że każda kometa jest unikalna i nie należy wyciągać wniosków bez ostatecznych dowodów. Gdy debata na temat jego natury nasilała się, nadeszło peryhelium. dwudziestego dziewiątego października trzy i Atlas osiągnął swój najbliższy punkt do Słońca, około jednej przecinek trzydzieści sześć jednostki astronomicznej. W tym okresie znajdował się za Słońcem z naszej perspektywy, więc teleskopy naziemne nie mogły go obserwować. Jednak sondy słoneczne, takie jak Stereo A, SOHO i GOES, nadal monitorowały. To, co wykryły, pozostawiło wszystkich bez słów. Według raportów jasność komety dramatycznie wzrosła, znacznie szybciej, niż przewidywały nasze modele. Intensywność światła podążała za odwrotną relacją z odległością od Słońca podniesioną do potęgi minus siedem przecinek pięć. Oznacza to, że przy zmniejszaniu się odległości jasność mnożyła się w sposób nieproporcjonalny. Dla porównania, komety Układu Słonecznego zwykle podążają za odwrotną relacją z potęgami od minus dwa do minus cztery. trzy i Atlas znacznie przekraczał tę tendencję. Ponadto przybrał intensywny niebieski kolor, bardziej niebieski niż Słońce, czego fizycy nie potrafili wyjaśnić. Zwykłe komety wykazują kolory czerwone lub żółte z powodu pyłu. Niebieski wskazuje na emisję zjonizowanego gazu przy bardzo wysokich temperaturach lub nieznane procesy.
Ta zmiana koloru i bezprecedensowa jasność zostały uznane za dziewiątą anomalię. Avi Loeb, w wywiadzie dla jednego z mediów, przyznał, że jest zaskoczony. Powiedział, że spodziewał się pewnych osobliwości, ale widok komety bardziej niebieskiej niż Słońce był dziwniejszy, niż sobie wyobrażałem. Dodał, że nie rozumie źródła tego koloru i że ani on, ani jego zespół nie mieli czasu, by rozszyfrować fizykę stojącą za tym zjawiskiem. Jego zdanie odbiło się echem społeczności. Co robi ta kometa? Dlaczego ciało chłodniejsze niż Słońce wydaje się bardziej niebieskie? Przypomnijmy, że temperatura powierzchni jądra komety wynosi kilkaset stopni, podczas gdy temperatura Słońca osiąga niemal sześć tysięcy stopni. Bardziej niebieskie światło sugeruje, że cząstki w komie są wzbudzane do wyższych poziomów, niż oczekiwano. Można by pomyśleć, że wyjaśnienie leży w sublimacji egzotycznych związków, ale skala tego zjawiska pozostaje niezrozumiała. Niektórzy sugerowali, że kometa mogła zderzyć się z małym ciałem lub przejść przez szczególnie intensywny strumień cząstek słonecznych. Inni zaproponowali, że uległa fragmentacji, odsłaniając wnętrze bogate w rzadkie związki. Jednak obrazy nie wykazywały fragmentacji. Pokazywały natomiast ogromną chmurę gazu, rozciągającą się na setki tysięcy kilometrów wokół komety. Ta chmura zdawała się zawierać zjonizowany dwutlenek węgla, tlenek węgla i niewielkie ilości innych związków. Misje słoneczne wykryły również zakłócenia w polu magnetycznym wokół komety, co sugeruje, że wyrzucany gaz wchodził w interakcję z wiatrem słonecznym. Wśród tej lawiny danych pojawiła się wiadomość, że kometa stała się retrogradna w stosunku do ruchu planet. Innymi słowy, zdawała się poruszać w kierunku przeciwnym do obrotu planet wokół Słońca. To twierdzenie, które krążyło w mediach społecznościowych i niektórych blogach, nie było do końca dokładne. W rzeczywistości orbita trzy i Atlas zawsze była retrogradna, ponieważ porusza się w przeciwnym kierunku do planet. Jednak niektóre osoby zinterpretowały to jako nagłą zmianę kierunku, co byłoby niemożliwe bez kolosalnej siły. Twierdzono również, że kometa narusza trzecie prawo Newtona, przyspieszając bez wyrzucania masy. To nie jest dokładne. Jeśli przyspieszenie wynikało z strumieni, zasada akcji i reakcji była przestrzegana, ale możliwe, że nasze instrumenty nie wykryły gazu, ponieważ składał się z przezroczystych lub zjonizowanych cząsteczek. Dziesięć nagromadzonych anomalii dało początek krzykliwym nagłówkom. Trzy i Atlas łamie prawa fizyki. Z mojej perspektywy nie chodzi o to, że łamie prawa, lecz że kwestionuje nasze zrozumienie. Prawa fizyki pozostają w mocy, ale nasze konkretne modele komet nie uwzględniały tych zachowań. Jeśli ciało wyrównuje się z ekliptyką, porusza się retrogradnie, zmienia kolor, wyrzuca nikiel, wykazuje skrajnie ujemną polaryzację i przyspiesza bez widocznego wyrzutu gazu, nie oznacza to, że narusza prawa Newtona czy termodynamiki. Wskazuje, że istnieją procesy, których nie wzięliśmy pod uwagę.
Naszą odpowiedzialnością jako naukowców jest zidentyfikowanie tych procesów, dostosowanie naszych równań i, jeśli to konieczne, zaproponowanie nowych teorii. W miesiącach po peryhelium społeczność naukowa podzieliła się na kilka stanowisk. Jedna grupa próbuje wyjaśnić każdą anomalię naturalnymi zjawiskami. Wyrównanie może być zbiegiem okoliczności, przeciwogoń strumieniem dwutlenku węgla, ogromna masa gęstym jądrem, przyspieszenie utratą masy przez sublimację, niebieskie zabarwienie jonizacją wzbudzonych gazów, ujemna polaryzacja niezwykłymi cząstkami, kierunek przybycia zwykłą statystyką, zbieżność z sygnałem wow, błędem korelacji. Inna grupa rozważa możliwość, że obserwujemy technologię. Sugerują, że strumienie to silniki, wyrównanie odpowiada zaplanowanej trasie, masa jest duża, ponieważ zawiera kadłub i wewnętrzne przedziały, a przeciwogoń to mechanizm hamowania. Ten przypadek przypomina Oumuamua, który niektórzy określili jako żagiel słoneczny. Choć w mniejszości. To stanowisko zyskało widoczność dzięki mediom poszukującym nagłówków i popularyzatorom gotowym badać odważne hipotezy. Pomiędzy tymi dwoma stanowiskami istnieje trzecia grupa, do której należę, łącząca ciekawość ze sceptycyzmem. Wierzymy, że natura może oferować niezwykłe widowiska i nie należy tego wykluczać. Uważamy jednak również, że dane należy interpretować ostrożnie i że czasami trzeba rozważyć niekonwencjonalne pomysły. Nie chodzi o odrzucanie praw fizyki, lecz o badanie, czy wymagają one nowych podejść. Tak w historii powstawały rewolucyjne teorie. Teoria względności Einsteina, mechanika kwantowa, ogólna teoria względności. Wiele z tych rewolucji narodziło się, gdy zjawiska nie pasowały do istniejących praw. Kometa, która staje się niebieska, dziwnie się wyrównuje i zmienia prędkość, może być preludium do rewizji naszych modeli dotyczących powstawania i dynamiki ciał międzygwiezdnych. Na razie badania trwają. Kometa oddala się od Słońca, ale wciąż oferuje możliwości obserwacji. Jej najbliższy punkt do Ziemi przypadnie w grudniu, gdy znajdzie się w odległości około stu siedemdziesięciu milionów kilometrów. Następnie skieruje się ku Jowiszowi i opuści system. Misje kosmiczne planują obserwować ją w tych miesiącach. Europejska sonda JUICE będzie mogła zmierzyć temperaturę jej powierzchni i wykryć ewentualne pustki. Orbiter Juno może przechwycić emisje mikrofalowe i wykryć anomalie termiczne. Teleskop Hubble'a spróbuje rozróżnić strukturę jądra i rozmieszczenie jego strumieni. A teleskop Jamesa Webba, dzięki swojej czułości na podczerwień, będzie szukał złożonych cząsteczek organicznych. Każda z tych obserwacji pozwoli ograniczyć teorię i wykluczyć niektóre z bardziej spekulatywnych wyjaśnień.
Tymczasem naukowcy i amatorzy, którzy śledzą to zjawisko, zastanawiają się nad tym, co zobaczyliśmy. Trzy i Atlas nauczył nas, że wszechświat jest bardziej zróżnicowany, niż sobie wyobrażaliśmy. Pokazał nam, że mogą istnieć komety o chemii zdominowanej przez dwutlenek węgla i nikiel, z trajektoriami idealnie wyrównanymi z płaszczyzną planet i optycznymi zachowaniami, które wydają się nielogiczne. Podkreślił znaczenie zachowania otwartego umysłu, ale także żądania rygorystycznych dowodów. I udowodnił, że nauka to proces w budowie, zdolny do adaptacji do niespodziewanego. Twierdzenie, że trzy i Atlas złamał prawa fizyki, jest ostatecznie metaforą naszego zaskoczenia i pokory. Prawa fizyki, takie jakie rozumiemy, to ramy, które pozwalają nam wyjaśniać i przewidywać. Gdy zjawisko nie pasuje, nie oznacza to, że prawa są fałszywe. Wskazuje, że brakuje informacji lub skala jest inna niż badana. Kometa przypomina nam, że nasze teorie opierają się na ograniczonych obserwacjach i że w obliczu nieznanego musimy być gotowi do ich rewizji. Fascynujące jest to, że wszyscy możemy uczestniczyć w tym odkryciu, czy to obserwując niebo, czytając raporty, czy dając upust wyobraźni. Chciałbym zakończyć tę opowieść, zapraszając Państwa do przyjęcia cudu nieznanego. Być może trzy i Atlas to naturalna kometa o egzotycznych właściwościach. Być może zawiera wskazówki, jak powstają światy w innych systemach gwiezdnych. Być może jest artefaktem, statkiem lub sondą wysłaną przez nieznane inteligencje. W każdym razie oferuje nam lekcję. Wszechświat jest ogromny, zaskakujący i nieprzewidywalny. Jeśli ta historia Państwa zafascynowała, jeśli czujecie, że poszukiwanie odpowiedzi jest tego warte, zapraszam do podzielenia się tą opowieścią, wsparcia jej i dalszego odkrywania razem ze mną. Bo choć wydaje się, że prawa fizyki pękają, w rzeczywistości otwiera się okno na głębszą wiedzę. A ta przygoda, dla miłośników nauki i tajemnic, jest po prostu nieodparta.